Okej, nie wiem w ogóle, gdzie my jesteśmy, na jakiejś wyspie. Lecieliśmy do jakiegoś laboratorium. Okej, dobra, idziemy tędy. Tak, dobra, tędy uda się przejść. O nie, tylko nie to. Ty głupie. No okej, uratować i tak się go nie dało i tak, więc. To za różnica. Dobra, na razie ja to sobie będę ignorował. What the fuck? Ciałami. Ciałami we mnie rzucają. Masakra. Potwory są chore. Czekaj, okej. I się nakrzyczałaś. Okej, ja sobie trochę życia odnowię. Matko. To jest chore. Martwymi ciałami we mnie rzucały. Masakra. Okej, amunicja, koktajl Mołotowa, ale mi to niepotrzebne. Jezus Maria! Kurwa nie. Ta gra mnie straszy po prostu, nie, to jest niemożliwe.
The hell is this thing? It's like puke. We shouldn't be poking this thing.
Nie podchodź do tego, Jezu. A, tak. Bardzo mądry koleś. Wow, nie wiem, co mu to dało, ale okej. Okej, ten koleś był bardzo mądry, pomyślał, co ma zrobić. I zginął, super. Tak. Po prostu umarł z głupoty. Wow. Dobra, w takich pomieszczeniach przyda się shotgun.
This is Lexington. Are you receiving? Hope your head's in better shape than mine. Vivian's brought me up to speed and I'm attempting to regroup the operation. There's some kind of interference blocking our transponders. I've got teams on the lookout for you. Try to find a council fire team. You're safer in a group than traveling by yourself.
Okej. Wilkołaki sobie biegają, so nice. Okej, trzeba. What the... Co tu? I krew na ścianie. Okej, dobra, to mnie trochę zdziwiło. Czyli jednak ta gra jest trochę straszna.
No, mogliśmy go pewnie zabić, ale ja tego nie zrobiłem. Wow, co jest? Okej, tam się dzielą żarełkiem. Uuu. Czy to boss? Wow! Okej, to było trochę dziwne. Wow, ktoś we mnie czymś rzuca. Okej, nie wiem co z nim kompletnie zrobić. Pewnie tylko zabić. Ale skurwiel twardy, no. No okej, nie było aż tak źle.
Bravo team, I found Deckard.
Copy that.
Let's go, Deckard. Bravo called in reinforcements.
No to dzięki, o właśnie.
We gotta get to the surface ASAP.
Właśnie chciałem to powiedzieć, żebyście mi opuścili drabinkę.
And the wolves got everybody else. Looks like you and me are the lucky ones, huh?
Wow.
There's another one above us!
Wow! Naprawdę, nie, okej, dobra, to ja już sobie pójdę dalej. Myślałem, że w końcu będę miał jakiegoś kompana, a tu. Ach, ta gra jest wredna. I to strasznie. Dobra, chodźmy tutaj. <gasps> Fuck. A, tu mi życie odbiera. Precz ode mnie purchawki, cokolwiek to jest. Okej, to chyba wszystkie. Chyba. Tak, to chyba wszystkie. Okej, oby tu nic nie było. Nic nie było, okej, dobra, świetnie, idziemy dalej. Co my tu mamy? Okej, chodzimy po jakichś kanałach na razie. No tu mamy trupa, żeberka możemy sobie policzyć. <clears throat> O, i tam kogoś mamy. Okej, ktoś tam był. Tak. Jezus Maria.
Dobra, szybko życie. Ktoś tam krzyczy. Nie wiem kto nawet. Dobra, precz wilkołaku. No gdzie on uciekł? Fuck. Matko. Ten to jest wkurzający. No ale okej. No jeszcze ktoś mi tu bije. Shotgun jest najlepszy na wilkołaki. To przynajmniej jest prawda. <clears throat> Okej, życie zabrane, życie odnowione. Byłem na dół, musimy iść. Pełno trupów, jak matko. Okej, amunicja do shotguna, świetnie. Nie, czyli mam jednak iść tutaj. Okej, gdzie to mam iść? Tutaj, tędy. I teraz mam się udać tu na górę. Okej, co dalej? Wow, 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 wow. No i coś ty zrobił, no. Złą dźwignię pociągnął, no. Peszek. Ja sobie to otworzę i idziemy przed siebie.
Anybody else seeing these animal cages all over the place? Why would the Black Order want a live werewolf?
Wow, tu wszędzie latają te gryfy.
Bravo, maintain radio discipline. Roger, 6.
Ach. Nie wiem, czy i dalej, czy nie. <laughs> No, mam kompana jakiegoś. Nie, to nie kompan, to muszą być ci źli ludzie. Gdzie poczekam, aż oni ich powybijają. No nie mnie, nie mnie, bierz go! Nie mnie, nie mnie. Nie mnie. Nie mnie, mówiłem. Okej, czemu oni mnie biją, no? Czy biją? No tak, te wilkołaki nie są ze mną. Są przeciwko mnie też.
Charlie team are into a pack of werewolves, large, mean werewolves.
Dobra, tutaj nie... Wow, co mu się stało?
Roger, reinforcements are en route.
Okej. Pick up PDA, okej, podnosimy PDA. Tu mam amunicję, sobie przeładuję przy okazji. <clears throat> I co, lecimy dalej z tym koksem. Wow, wszędzie trupy, to po prostu wszędzie.
Attention all teams. Black Order presence centralized at the cathedral. All teams advance on the cathedral.
Okej, czyli mam zgasić ten pożar, więc to zrobimy. Okej, i wszystko już jest w porządku. Dobra, wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia. O. Tak, myślałem, że wszystkie drzwi będą na kod. Będziemy musieli to robić i tak chyba zostanie. Drzwi są albo otworzone, albo trzeba się bawić kablami.
Hurry. Things gonna wake up soon. Look as fast as I can. Look at your panties in a bunch, princess. It smells awful. So we finish and we're out. Get that. It's Deckard! Holding fire!
A kto mnie widział? Okej, oni mnie widzieli. Powychylajcie się, ja was tylko pozabijam. Do mnie chyba nikt nie wejdzie, nieprawda? Nie wiem, dobra, idziemy na górę ogółem. Może na dachu coś będzie ciekawego. Na przykład oni. W tym zrobię to samo co w Firze, ale okej. Szczerze to nie wiem, gdzie iść. Nie chcę się tylko
Bravo team, hold your position. Deckard is en route to your location.
naprzykrzać tym gryfom, bo będzie źle.
Do not proceed until he joins you.
Wow. Aha, bo checkpoint był i... Okej, dobra. Kolejne drzwi, tak. Jakby to nie mogło być na klamkę. Po prostu podchodzimy do drzwi i piszę open door. Nie, musieli o... Kolejne drzwi, tak. <clears throat> Przynajmniej wiadomo, nie da się to zgubić. Zawsze będą tylko jedne drzwi, do których można...
It's Deckard. You made it!
No, cześć. Będą...
Deckard, glad to see you.
O, wow, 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 co to?
Wolf packs are all over the street. We'll need to hold them off till the chopper arrives.
Bravo team, this is Romeo 148.
No, so nice.
We are inbound to your position, 25 clicks and closing.
O, dokończając moją złotą myśl, będą tylko jedne drzwi, które można otworzyć i złamać ten kod, czy cokolwiek co tam jest.
Incoming werewolves! Multiple tangos!
Naprawdę?
Here they come!
A ja mam M60. M60 mam i się nie boję. No poczekam, aż tu przyjdą, bo tak to ci nasi poginą i tak, więc. Ale to jest moc, ale to jest moc. Zgiń!
Okej, głowę stracił chłopak. Coś jeszcze? Nie. Naprawdę to... Wow! To kto ci kazał tam wchodzić?
Bravo, this is Romeo 148 inbound. 15 clicks and closing.
Wow! Ale żeś! Tego to już w ogóle też zmasakrowało. Czy wszyscy muszą ginąć z mojego teamu? No, masakra. Okej, gdzie mam się udać? Dalej tam tego bronić chyba.
Bravo, this is Romeo 148 inbound.
Odejdź ode mnie, śmieciu.
10 clicks and closing.
Co tam mówisz? To nasz jeden żyje tylko. Okej, jeden już nie. Dwóch żyło, teraz już żyje jeden, matko. No musiałeś go zje. Ta gra jest serio niesprawiedliwa, nie?
Bravo, this is Romeo 148.